I know what they like, so I just keep cheesing. Hard.
Cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie w środku nocy, oczywiście 16 rano. Jestem jeszcze troszeczkę zaspana, wstałam jakoś tak pół godzinki temu, ale zdążyłam wziąć prysznic, także jestem clean fresh. Którą ty masz strefę czasową? A ja jestem stary na Dominikanie, my tu mamy 8 godzin do przodu jakoś tak. Do kościółka idziesz? 8 godzin do przodu u mnie jest już poniedziałek, wiesz? Nie, to bym była w Chinach, jakby był poniedziałek. No cóż, no w każdym razie nie. Emet, a może byś też tak ładnie dzień dobry powiedział, co? Dzień dobry, dzień dobry. Czyli chcesz mi powiedzieć, Remo, że czekaliśmy 2 godziny na jedzenie, które nie przyszło, tak? To fajnie. Ej, czat. Czekaliśmy 2 godziny na jedzenie, które nie przyszło. Czemu? Bo nie przyszło. Po prostu.
O!
O kurwa.
Obyś to był ty.
Jednak może przyszło. Chłop pod drzwiami musiał stać, nie? 3 kreatywne pomysły na stream. Co robiliśmy takiego ambitnego? Randkę w ciemno robiliśmy ambitną. Grę miejską robiliśmy ambitną. Gotowanie jest jakieś ambitne, a podcast też nie jest jakiś tam ambitny. Bo od roku jakoś nie robimy ambitnych pomysłów, bo ambitne pomysły się nie przekładają. Dużo pracy w to wkładasz, a wcale nie ma takiego efektu, jakbyś oczekiwał. Ambitne uważam, że na przykład było pójście robić wywiady, na wspaniałe wywiady. Ambitne były zrobienie kampanii dla Blacka. Te turnieje, które robiliśmy z Blackiem, były super, moim zdaniem ambitne, kreatywne, przygotowane, przemyślane. To uważam, że to było super. Ambitne są też moje pomysły współpracy z piwem. Bardzo ambitne. O, dostałam kolejny mail współpracy. Wygląda na totalnie legitny mail współpracy. Po pierwsze, maile ze współpracami wysyłane w niedzielę. To jest pierwsza czerwona flaga. <laughs> Druga, jesteśmy polskim producentem pantofli. Druga czerwona flaga, kurwa. Odpisz, że super się zapowiada, idź w to dalej. Tak, powiem, że jestem fanką pantofli. Kocham pantofle, szczególnie jak idę do kogoś do domu i ktoś mi daje jakieś używane, stare pantofle wygrzebane z końca jakiejś szafki. Kocham to. Kocham te używane pantofle w cudzym domu. Nie ma nic lepszego niż takie kapcie. Mnie nie da się kupić. Remo, ty chciałeś reklamować te k***a wkładki do butów, co drapią. Bo mnie nogi swędzą, no tak.
Dlaczego hejtujesz pantofle, mając w domu pantoflarza?
Uuu, mocne zarzuty! Remo, jak skomentujesz tę sytuację? Gdybym tego nie napisał 5 minut temu, to by na to nie wpadł. Ok, zastanawiałam się teraz, jak w delikatny sposób przypomnieć mu, żeby wyrzucił śmieci, ale może pamięta.
Ogólnie ta woda, kropla Beskidu, smakuje jak ten.
Dla mnie jak kranowa smakuje.
Smakuje jak gówno. O to chodzi. Spróbuj.
<laughs> Podajesz mi to i mówisz, smakuje jak gówno, zobacz.
No bo kropla Beskidu takim plastikiem przesiąkniętym. Jak się czujesz z tym, że jestem sportowym wariatem?
Jestem z ciebie dumna, że jesteś sportowym wariatem.
Cześć, że Katarzyna się ze mnie śmiała, że mam rower i na nim nie jeżdżę, bo było k***a minus 30 stopni na dworze.
Czajcie, że jak go znam rok, to nigdy w życiu nie wiedziałam, żeby jeździł na tym rowerze. Nigdy w życiu nie jeździł na tym rowerze.
No
I dopiero jak zaczęłam sobie robić z niego bekę, że ma rower i na nim nie jeździ od roku, to wziął rower i zrobił wam stream z roweru.
No chyba sobie żartujesz.
Nie, to ty sobie chyba żartujesz.
Akurat mojej przeszłości sportowej ja nie muszę udokumentować, bo to widać, jaki jestem koks. Mam ściągnąć koszulkę?
Mhm.
Tu mam drugą jeszcze.
Zobaczmy tę przeszłość sportową.
Przeszłość sportową moją?
No, zobaczmy ją.
A mam wszystkim pokazać?
No pokaż wszystkim.
Jesteś gotowa na taką konkurencję?
Jestem gotowa. Pytanie, czy ty i twoja przeszłość jesteście gotowi.
Mogę wyciągnąć dyda.
Słucham? Nie możesz.
Brzuch z dydem albo wcale. <laughs>
O co chodzi, k***a? Dlaczego tak? Chcesz wprawić cały czat w kompleksy?
No, a mam nie? No dobra, to nie pokazuję.
No przestań.
O.
Nie rozmawiam z tobą. Jezus Maria, jesteś nienormalny. Boże święty, zostaw tą świnkę biedną.
Dobra, idę.
Opłaca mi się kupić suba u Kasi? Nie stary, nie opłaca się. Tak samo będę olewać twoje wiadomości, jak będziesz miał czy suba, czy nie suba. W żadnym stopniu to ci się nie opłaca. Tracisz miesięcznie 20 zł. To ci się nigdy nie opłaci. Żadnego profitu z tego nie masz. Ty po prostu w eter wydajesz 20 zł. Sub nigdy nie jest dla was opłacalny. Nie dostajecie za to żadnego produktu. Skoro nie opłaca się kupić subskrypcji, to z miłą chęcią kupiłem. Okej, to po co subować? No właśnie, po co subujemy? Subujemy po to, żeby podczas oglądania streama nie mieć reklam, które pojawiają się w losowych momentach na streamie. Czy ta usługa jest warta 20 zł miesięcznie? Wydaje mi się, że nie. Dlatego dodatkowo możecie korzystać z emotek danego kanału, który sugeruje waszą przynależność do community. Czy ta usługa jest warta 20 zł? No też wydaje mi się, że nie. Więc dodatkowo macie jeszcze możliwość wejścia na Discorda i rozmawiania głosowo na kanałach, na które ja wchodzę poza streamami. Czy ta usługa jest warta 20 zł? No moim zdaniem tym bardziej kurwa nie. Macie przeczucie wspierania mnie w tym, co robię za te 20 zł miesięcznie. Czyli sami musicie ocenić, czy jest to dla was coś wartościowego, czy po prostu nie, prawda? Prime daje to samo. Można kupić subskrypcję Prime. Co daje subskrypcja Prime? Z Prime'em macie dostęp do filmów i seriali na Amazonie. Możecie chyba tam kupować rzeczy z Amazona z darmową wysyłką. Dodatkowo macie jedną subskrypcję za darmo co miesiąc. No, Prime Cox. Skiny do Lola dostajecie dużo in-game takiego lootu, łupy Prime dokładnie. I możecie sobie tu odbierać, na przykład ja mam League of Legends kapsuła Prime Gaming do odebrania i możecie sobie to odbierać. Do Pokémon Go są jakieś pakiety, do Hearthstone'a, do Red Deada, praktycznie co jakiś czas i można sobie odebrać takie rzeczy właśnie za pomocą tej subskrypcji. A co jest najlepsze? Ta subskrypcja na rok kosztuje 50 zł. Za 50 zł na rok możecie co miesiąc dawać komuś suba z tego Prime'a. Oprócz tego macie te wszystkie rzeczy. No to się zajebiście opłaca. Oj byczku, opłaca się w chuj. Opłaca się w chuj. Dlatego możecie sobie wejść na tą stronę Prime'a i sobie jakby kupić tą subskrypcję na 12 miesięcy tego Prime'a i wtedy macie 12 miesięcy oglądania tego wszystkiego. Możecie dawać subika na Losowym kanale. To nie jest tak, że na 12 miesięcy musicie tego suba na przykład wykorzystać u mnie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie, ale możecie tą subskrypcję wykorzystać u każdego. A subskrypcje przez Prime są bardziej korzystne dla streamera niż zwykła subskrypcja? Nie, są trochę mniej korzystne subskrypcje Prime'a dla streamera. Dlaczego? Ponieważ jeżeli ja dostaję wypłatę, to tak jakby kończę dany miesiąc, no nie, skończyłam maj i teraz 15 czerwca dostanę wypłatę za maj. Ale dlaczego dostanę mniej pieniążków niż powinnam? Bo subskrypcje Prime rozliczają się dłużej. Do 45 miesięcy może być rozliczana subskrypcja z Prime'a, czyli nawet jak ktoś mi da na początku miesiąca, to możecie to dopiero wliczyć w wypłatę na trzeci miesiąc. No, także w imieniu moim i innych streamerów bardzo chętnie chcę wam polecić subskrypcję z Prime'a. Oddaję. Tak, 50 zł za 12 subów macie tak jakby, no nie tylko raz na miesiąc możecie dać tą subskrypcję. No, lepszej oferty nie ma niż Prime, to prawda. Pograłabym sobie w siatkówkę. I teraz słuchajcie czat, co ja myślę. Bo faceci to się zbierają k***wa na piłeczkę w piątek, nie? A ja bym się chciała zbierać na siatkóweczkę w piątek. Tylko brakuje mi znajomych. I czy wy, widzowie, chcielibyście pograć ze mną w siatkówkę? Oferta dla osób mieszkających w Warszawie. Zrobimy przedszkolną ligę siatkówki. Siatkówka dla osób 160 cm wzrostu. Ej, to nie tak! Halo, Sergiusz?
Siema, taka akcja jest, bo oglądałem Tika tego Łukasza, nie?
No.
I ty tam mówisz, że kobiety tam, że później się podniecają nie tak szybko jak faceci, że nie w 3 sekundy, nie?
No.
No ale to ja ci dam teraz takie zapytanie, nie? Wiesz, kim jest Usain Bolt?
No.
No, multimedalista ogólnie i rekordzista na 100 metrów. To jeśli on biegnie 100 metrów poniżej 10 sekund, a ty biegniesz 100 metrów w 3,5 minuty, bo masz nadwagę i ogólnie no nie potrafisz tego zrobić lepiej, to to jest kurwa jego wina, że jest dobry, czy twoja, że jesteś kurwa?
Ale wiesz, ty jako facet chcesz przebiec 100 metrów w jak najszybszym czasie, a ja jako kobieta chciałabym pobiec maraton.
No tak, tylko że...
Maraton wygrywają wszyscy, którzy dobiegną do mety, nieważne w jakim czasie.
Wow, no wow, nie? Wow.
Dzięki.
Dobra, to do innego razu, nie? No dobra, to cześć.
Jest! Jest! Punkt! Kurwa, tak! Dobrze. A na szybko to wymyśliłam, no. Dzięki, dzięki. <laughs> Szapoba, dziękuję, dziękuję. Brawo, punkcik dla mnie. Dziękuję. To zwycięstwo dedykuję wam, drodzy widzowie. Zwycięstwo dedykuję wam. Byliście wspaniali, dziękuję. Zadzwonię jutro do mamy, jej opowiem. Chociaż nie, bo kontekst może ją nie uraczyć.
Ajajaj. Pierwszy raz tak mam, kurwa, w życiu ogólnie, nie? <laughs> Nie, nie, naprawdę, to dostałem na p***ę, stary. Rafał, bo kobiety zawsze narzekają, że faceci szybko dochodzą.
No. No mi nie.
A, no dobra. Tak nie może być. Gdzie nie pójdę, to mnie kurwa złomują. No kurwa mać. No kurwa masakra. No nie, no daj spokój.
Dałabyś radę zapytać mężczyznę, czy będzie chętny na gierkę? Remo! Remo, będziesz chciał grać 21 w TOS? Nie? A wyniesiesz śmieci?
Bo tu jebie Remek, bo tu śmierdoli tymi śmieciami. Kurwa, pod sklepem też są śmieci! No to sobie oglądaj, co chcesz, ale wynieś śmieci! Prosiłam cię o to od samego rana. Zaraz jakaś farma much się zrobi na tym balkonie od tych śmieci, a do salonu to się wejść nie da, bo jebie. Jebie w salonie! No to kurwa od śmieci! No, śmierdzi nam w salonie. Od samego rana, czyli od 15, no. Wystraszyłem się, uciekam stąd. Nie bój się, my się tylko tak żartujemy.
Chi mniej niż 3.
Nie rozumiem, czemu kobieta nie może wynieść śmieci, ale to nie tak, że to facet ma wynosić śmieci, po prostu on dostał zadanie wyniesienia śmieci. Mógłby dostać też zadanie powieszenia prania, ale myślę, że woli zadanie wyniesienia śmieci. Buziaki, słodziaki, dziękuję wam za dzisiaj. Buziaki, kochani.